Witajcie moi drodzy, niedziela dwudziestego dziewiątego czerwca. Ja i mój rudy kumpel Rex idziemy popołudniem późnym na spacerek, na przechadzkę. Będzie to zarazem marsz dla wytrwałości w ważnych sprawach. No. W środę byliśmy, siedem koźlarzy pomarańczowo-żółtych znalazłem, ale były już tak wysuszone, że nie zapowiadało, żeby coś rosło dalej. No popadało przez dwa trzy dni trochę, najbardziej z piątku na sobotę. Dziś jest niedziela po siedemnastej, późne popołudnie. Idziemy zobaczyć, może coś urosło. Optymistycznie biorę koszyk, biorę nożyk. Już wiele razy powtarzałem. No, po Warszawie i innych miastach chodzą prze-, przedziwne parady. Ludzie przedziwnie ubrani, z przedziwnymi fantami. Także ja z pustym koszykiem spacerujący po, po polach i lasach. Nie jestem najdziwniejszym człowiekiem w naszym kraju, czy na tym świecie, wydaje mi się. Dobra, koniec, koniec tu beki z dziwnych ludzi. Idziemy zobaczyć, co w trawie, co w chaszczach piszczy i co tam rośnie przede wszystkim. Jeden zagajnik zwiedzony, teraz drugi. Kosz pusty, nożyk tylko sobie jeździ w koszu. No taki tutaj jeden z najsłabszych. No ale żeby złapać oddech, nie stanę, nagram tutaj widoczek, będziemy nagrywać takie różne scenki rodzajowe, żeby pokazać piękno przyrody, w jakiej przebywamy. Bo samo zbieranie grzybów nie, nie jest jedynym celem. Może, może jest jednym z głównych, może najważniejszym, ale nie jest jedynym celem naszego spaceru. Także spaceruje się spokojnie, o, psisko się gryzie po ogonie, może jakichś rzepów nałapało. Jest ciepło, nie ma, nie ma upału, bo chmury trochę zakryły niebo, paluch się tu wkrada do rozmowy. Powietrze takie trochę wilgotne, trochę parno, tak jakby burza miała nadejść. Także idziemy dalej, bo jak lunie, to przyjemnie nie będzie. No, ogólnie niech pada, bo susza w wielu rejonach krajach, kraju, tak, to, to susza taka, że w gruncie, w glebie, hydrologiczna tak zwana. Nie tylko, że tam coś wyschło przez chwilę, Także to potwierdzam, bo też, też to lustro wody mi w studni opadło tam ze, ze trzy metry spokojnie w ciągu ostatnich piętnastu lat. No, to jest niepokojący objaw. Ale czytam, słucham, że w niektórych miejscach w Polsce o dziesięć piętnaście metrów lustro wody w gruncie opadło, to, to, to tam jest prawdziwy dramat. No. Ale to pandemia była, wojna, wybory takie, śmakie i kwestia retencji wody, zbierania wody poszła w odstawkę. Ale ona wcześniej czy później wróci, bo po prostu się, już się objawia w wielu miejscach niekorzystnie. No. A jak do tego jeszcze dodam, że jak się dowiaduję, że na niektórych myjniach za złotówkę czy dwie nadal można myć tam ileś dziesięć minut samochód i zużyć ileś tam dziesięć litrów wody pitnej, to nie chcę nawet tego tematu rozwijać. No ale to jak jest w naszym kraju, to wszyscy wiemy. Tu są kary dla ludzi, którzy odprowadzają deszczówkę do kanalizacji, ale myjnie samochodowe mają się dobrze. No dobra, nie ciągniemy tego, podziwiamy przyrodę, idziemy dalej. Trzeci zagajnik, całkowite bezgrzybie. Nic, żadnego, żadnego, ani trującego, ani psiego, ani niejadalnego, a już o jadalnych nie wspomnę. Ani młodego, ani starego. Chaberek za to bławatny, leśny. Kołysze się, kolibie się tu na, wie-, na wiaterku, no to go nagramy. O, to ładne miejsce, stare takie miejsce, to był kiedyś, były i prawdziwki, i kozaki, i kurki, i podgrzybki, a co tu nie rosło? No ale w ostatnich latach to znaleźć tu cokolwiek oprócz śmieci, to, to, to jest już duży wyczyn. No jeszcze teraz, jak było sucho, popadało, ale to, to nic nie dało, widzę, nic, nic się nie pojawiło. No i więc jeszcze dwa czy trzy zagajniki przed nami. W tym jeden taki najlepszy, no ale on teraz będzie trzeci w kolejności dopiero, no. Być może przedostatni do zwiedzenia. Tam idziemy powoli.
Idziemy do kolejnego zagajnika. Tutaj to piękne kwiecie salawerowate nas urzekło i nagrywamy go. Jako atrakcję spaceru. Grzybów nie ma, za to są naturalne, dzikie poziomki. W ogrodzie mamy poziomki. One też walczą z tą suszą, a tu ich krewna poziomka dzika, leśna. No, jedna nawet ma owocek. No, pyszniutki. Mogłoby więcej być, no ale dobra i jedna. Jesteśmy w kolejnym zagajniku. <laughs> Dalej totalne bezgrzybie. Nic żadnego, ale te żółte kwiatki mi się podobają. Jeszcze, dzi- jeszcze dziś omawiałem ich nazwę z żoną, ale jak widać pamięć mam bardzo dobrą, tylko że coraz krótszą. Nie pamiętam, jak się nazywają, ale fajne są. Jest ich tu trochę. No to jest taki fajny, rzadki zagajnik. Tu się często z sarenkami spotykam, łoś tu czasami przebiega. Wtedy można się mu przyjrzeć. No jak są grzyby, to tu też można ładnie zbierać. No, ale wysyp wiosenny chyba się zakończył, a letni jeszcze się nie zaczął. No, następny zagajnik to mój najlepszy. <laughs> Jak tam nic nie będzie, to już w zasadzie można wracać. No, no już w zasadzie można wracać, bo to... No dobra, no ale dla spokojności, dla statystyki pójdę i zajrzę do najlepszego zagajnika, który w tym roku jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Zawsze coś tam było. No. Zobaczymy jak dziś. Na razie tu jeszcze pokrążę, bo tu też nieraz tak się zdarzało, że nic, nic, a się pochodziło, rozejrzało i nagle coś się pokazywało. No i o, wiaterek wieje, kołysze brzuskami.
No. Powiem wam, że sam pobyt w takim lesie, powdychanie świeżego powietrza, trochę odcięcie się od wszechotaczającej cywilizacji, głupoty i tak dalej, samo w sobie jest, jest warte tego, żeby się przejść gdzieś. No, no nic, połazimy dalej. A moi kochani, moi drodzy, dotarłem na moje najlepsze miejsce, które mnie w tym roku nie zawiodło ani razu. I dzisiaj też mnie nie zawiodło. Jest jeden kozak. Jak ja go w środę nie znalazłem, nie wiem, bo on widać, że już też nie młody. No ale może jakiś był mniejszy. A może miał zostać, żebym dziś go znalazł i <laughs> nie był załamany totalnie. Jak to mówi przysłowie, na bezrybiu i rak ryba. No to to jest pierwotnie ten koźlarz moim zdaniem był pomarańczowo-żółty. Ale raz, że tak wysechł, popękał, a przy okazji, no na pewno był pomarańczowy, bo to twardy bardzo, a przez to pewnie też zdrowy i za to cenię te koźlarze pomarańczowo-żółte, że rzadko kiedy są robaczywe. Się przebarwił do takiego jasno-brązowego, ochrowego. No i dobrze, że jest chociaż jeden. No, no tak popatrzmy sobie. O. Taka brzezina, nie rzucająca się w oczy, bo to też skraj lasu. A tutaj tej wiosny za każdym razem jak przyjdę, coś tam jest. No. Dziś być może ten jeden tylko będzie, ale jeden to jest większy od zera. No. Także cieszę się bardzo i z tego jednego. Jeszcze tu pokrążę, może coś się jeszcze, może jeszcze coś się objawi przed moim wzrokiem i nie będzie tylko jeden. Ale jeden deszcz, to znaczy padało tam, że dwa czy trzy razy, jeden większy deszcz. To widać, on nie sprawił, że grzyby urosły. To są, to są bajki, że grzyby tam rosną jednej nocy. Mogą urosnąć z tej jednej nocy, ale to nie tak, że po długim okresie suszy raz popada i już grzyby urosną. Tak jak teraz popadało kilka razy, jeszcze kilka popada, I gdyby była wilgotność duża, na przykład mgła jakby była, to takiej nocy i ciepło, powyżej piętnastu stopni, około dwudziestu stopni, to, to wtedy w taką noc grzyby rosną po prostu całymi, całymi stadami, całymi setkami, tysiącami, tylko trzeba chodzić i zbierać. No. I takich, takich nocy i takich grzybobrań sobie i wam wszystkim życzę. Dlatego obieram i do kosza. A tu robactwo szaleje, muchy, komary szaleją. Chyba będzie burza. No pokrążyliśmy, no ale nie było drugiego. Jesteśmy w takim przedostatnim zagajniku, gdzie spodziewamy się cokolwiek. A w zasadzie dzisiaj to się już nic nie spodziewamy. Tylko spodziewamy się miłego spaceru już do domu. No ale pokazujemy jako psisko zdziałane. Chmury. Chmury dość nisko. Kłębiastwo warstwowe. Stratocumulus. Te, te kłaki niższe to takie dwieście trzysta metrów podstawy. Zasadnicza podstawa gdzieś koło sześćset tysiąc. Jak zaciąga, chyba będzie padać w nocy. No niech pada, wtedy szansa na grzyby się zwiększy. Musi popadać jeszcze kilka razy, kilka ciepłych nocy. Dopiero lato się zaczyna, grzybów jeszcze będzie do oporu. I tak tej wiosny zbierałem, jak, jak nie pamiętam kiedy, no może w młodości tam. Ale to w innej krainie geograficznej Polski, w województwie kieleckim, teraz świętokrzyskim, teren inny, mnóstwo takich miejsc unikalnych, lokalnych, jakichś tam parowów, zagłębień terenowych, mokradeł. No i o wiele więcej gatunków grzybów tam występowało. Tam prawie wszystkie spotykane w Polsce wówczas. Bo teraz przybyły jakieś okratki australijskie, jakieś borowiki amerykańskie. No, globalizacja postępuje i w świecie roślin, i zwierząt, i w świecie grzybów. Wszystko wędruje. A my z tym jednym grzybem w tym koszu, bo przynajmniej wygodnie ma ten grzyb. Nie rozpychać, nie musi się rozpychać, nikt go nie obija i no. Parę minut i jesteśmy w domu, no i tyle, no.
Już w zasadzie to chyba podsumowanie już będzie. No jak coś znajdę, to, to wtedy dogram. No także dzięki za oglądanie z nami. Było jak było. Nie zawsze się trafia szóstkę w totolotka, nie zawsze się kosze grzybów zbiera. Miałem iść z, z torebką, ale mówię to. Kto mi zabroni schodzić z koszem, no? W ręku. W dzisiejszych czasach im ktoś głupiej się ubiera, im ktoś głupiej wygląda, im ktoś głupiej mówi, tym bardziej modny. Więc o co chodzi? No dobra, no ale to tak żarty żartami. Kończymy transmisję. Dzięki za oglądanie. Zażywajcie powietrza, zażywajcie ruchu. Trzymajcie się, cześć. No jest, moi drodzy, dogrywka. Jest drugi grzyb dzisiaj. To już w zasadzie przy podwórku, na mojej prywatnej ziemi, w moim prywatnym zagajniku, gdzie też nieraz rosną ładne grzyby. To bonus za to, że wracałem tędy akurat. Muchomorek czerwonawy. O, widać, że takie ma czerwone ślady. Też jadalny, no ale do zbierania muchomorów nikogo nie, nie zachęcam, wręcz zniechęcam. Ja jestem starym grzybiarzem, grzyboznawcą certyfikowanym, więc sobie na takie fanaberie mogę pozwolić, jak zbieranie muchomorów jadalnych, bo po prostu je dobrze rozpoznaję. A czasami jest tak, że nie rozpoznaję, nie jestem pewien, wtedy nie zbieram. Lepiej nie wziąć i się nie otruć, niż wziąć jeden grzyb za dużo i się otruć, w tym śmiertelnie. Tak każdy z nas odejdzie z tego ziemskiego padału łez. No ale niech to się stanie w sposób naturalny. No, zatrucie grzybami to w sposób też jakby naturalny. Nie? No ale po co przyspieszać to, to, to przejście do tamtego następnego świata.
Nawet przy założeniu, że jest on lepszy, no to to zdążymy. Jeśli tam nawet będziemy wieczność, to jeszcze zdążymy się tam nasiedzieć i nacieszyć. Nie ma co się śpieszyć za bardzo. Dobra, taka dogrywka niespodziewana. Zastanawiałem się nagrywać go, nie nagrywać, no ale na tym bezgrzybiu to i muchomor dobry do nagrania. Dzięki, pozdrawiam, cześć.